No witam serdecznie, Lukas z tej strony. Zapraszam Was na instalację systemów z gościem. Właśnie. Gościu tam się przedstaw. Jesteś tam?
Dzień dobry, z tej strony Jasiu kropka P L.
<laughs> No właśnie, Pacik się odezwał. Już mamy, będziemy instalowali Linuxa. Opowiedz mi o tym Linuxie, bo mi opowiadałeś i mnie zainteresowałeś nim. Co to za, co to za Linux w ogóle?
A Arch to, taka cieka- to takie ciekawe distro, które jest bardzo przyjazne dla graczy, mianowicie Arch Linux jest używany w Steam Decku.
Mhm. Właśnie dlatego się zastanawiałem, dlatego właśnie chciałem wam pokazać inny Linux. I na jakim to jest jądrze systemu? Nie pamiętasz? Możesz mi pomyśleć? To nie jest na Debianie, czy to jest w ogóle inne jądro systemowe? Jak myślisz?
Szczerze to powiem Ci, że e, nie wiem. Nie mam pojęcia.
Bo zauważyłem, że
On chyba, on chyba na własnym jądrze bazuje, wiesz?
chyba też mi się wydaje. Dobra. Podaj mi, co ja mam wpisać. Dobra, to taki szybki wstępnik i zaczynamy instalowanie. To więc
No, wpisz sobie tu Arch Install.
mm, Arch. Dlaczego mi nie chce pisać?
Musi, może na terminal kliknij, bo może ci nie wyłapuje.
Mm, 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 dobra. Coś mi... Poczekajcie, bo weszłem w Actiona przez przypadek.
P- problemy techniczne.
<laughs> R, H,
E, razem, razem. Cofnij o jedno.
ins, install.
Install, no.
No dobra.
Jeszcze jedno l.
Mm, jeszcze jedno L. Dobra.
No, i klikaj Enter i zaraz się będzie działo.
Mm. Mhm. Dobra, co mam pierwsze? English, czy co to tu?
No, dobra.
Chyba nie.
Możesz, e, czekaj, e, wejdź sobie w to.
Mhm.
Zobaczymy, jakie tam są języki. E, jest, jest polski, ale on jest słabo przetłumaczony, tylko sześćdziesiąt dziewięć procent.
O, jest. Polish.
Ale dobra, no lepiej niech będzie polski.
<laughs> Właśnie, no, no. Dobra.
E, dobra, i co my tu jeszcze ciekawego mamy? E, e, e. Czekaj.
Mm.
Dobra, język mamy N E N, czy klawiaturę będziemy musieli zmienić? No to wejdź w to.
Mhm. To? Nie.
No.
To czy to, to ja ci...
To niżej, to niżej, no.
To niżej, tak?
Nie, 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 lo, locals. No.
Mhm.
No, kliknij Enter i zmień sobie układ klawiatury na P L.
Nie ma tutaj, nie widzę.
Musisz Enter kliknąć wyżej w układ klawiatury wejść. No, Enter.
Mhm.
I tu musisz P L jeden wyszukać, no.
O kuźwa, P L jeden jest. Dobra.
No ta instalacja jest troszkę bardziej skomplikowana, bo to jest
Właśnie widzę, taka bardziej P.
P L. Tutaj P L, P L możesz z U T F osiem znaleźć, to będą polskie znaki wszystkie.
O kuźwa, ile tego jest.
Spróbuj P kliknąć, może ci od razu przeskoczy.
<laughs>
Jak P klikniesz, nie przeskakuje, okej.
Nie. Dobra. To widzę, że trochę bardziej skomplikowane jest, szczerze. O, P L, P L widzę. Który...
No ten niżej, U T F osiem.
Mhm. Wstecz. Rozruch G group, to, to nie powi-, to powinno być. Nazwa hosta zmienić oczywiście. Mm. Luka. Konto użytkownika, dodaj użytkownika, tak?
Czekaj.
Bo anuluj weszłem konto profil.
Bo to masz teraz po polsku, a to nie jest tak przetłumaczone zbyt dobrze, ci powiem.
Właśnie, kuźwa.
Ehm, bo czekaj, bo dyski ogólnie musimy skonfigurować, ale ja nie widzę ich. Możesz zmienić na... O, tu jest, dobra, disk configuration, no.
Ale weźmiemy na angielski na razie, bo
No. Później sobie możemy zmienić z powrotem na polski.
bo to lepiej wygląda, prawda?
Tak. No, no.
Hmm, Tutaj chyba nie jest.
E, dobra, to wejdź, wejdź jeszcze se w Mirrors, to wyżej, drugie.
Mhm.
I weźmy tutaj re, region zmienimy, bo nie wiem, jaki teraz jest ustawiony. Weź tutaj Polskę.
<laughs>
Tak będzie prościej.
Mm. Izrael. O, kuźwa, gdzie tutaj jest? Poland jest. Poland?
No.
I, i to chyba, no.
I tu już zostaw. Custom nie jest potrzebny back, no.
Mm.
E, dobra.
Dyski.
Disk configuration, czekaj, a klikaliśmy to? Możesz kliknąć.
Zobaczymy. No bo tutaj, tutaj chyba jest normalnie powinno być.
Mm-mm. No, enter, zostaw, daj.
Mm.
Dobra, i to pierwsze.
Mhm. Mm.
E, I zmień na E X T cztery, no.
To, to mnie wkurza, że na przykład nie mają, nie mają konfiguracji z Windowsem, czyli tablica znaków jest nie N T F S.
No. Czy, czy my tu możemy, możemy root password zmienić? To weź ustaw root password, jakiś prosty na filmik wpisz znowu może Luka, żeby zapamiętać.
Nie, jeden.
Bo to i tak do filmiku, a żebyś nie zapomniał tego.
Dobra, ale czemu nie klik? Klik.
Bo tego nie widać, to, to masz ukryte, co wpisujesz. To sobie wycof wycofaj sobie wszystko i na nowo najlepiej zacznij pisać.
Dobra, dobra. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jakby ktoś hasło. E, hasło co?
No jeszcze raz musisz to wpisać. Okej, no i już mamy ustawione. E, dobra, user account, y, chyba nie musimy tego robić, myślę.
Mm, profil.
E, albo, albo dobra, to weź ten user account, może zrobimy jeszcze jakieś dodatkowe testowe. Daj add user.
Mhm.
E, I teraz username, nie wiem, Luka jeden wpisz.
Mhm.
No. I teraz też jeden, dwa, trzy, cztery.
Poczekaj. Jeden, dwa, trzy, cztery.
No i znowu.
Jeden, cztery.
Dobra. E...
I, i jest.
No, możesz dać jest, no. Niech tam będzie tym.
Mhm.
I teraz confirm and exit. Dobra, i co my jeszcze nie mamy?
Mhm.
Audio kernel, kernel niech będzie ten Linuxowy.
Mhm.
Eee, network configuration. Czekaj.
No to, to chyba trzeba dodać.
Czekaj, a gdzie my mamy profile? Są profile. Wejdź w profile.
Mhm.
Eee, type. I weź desktop.
Desktop. Jest.
No. E, I czekaj.
Mm.
Jaki będzie najlepszy ten?
Gnome, Gnome, Gnome mi się wydaje.
Nie, nie, ja bym, ja bym szczerze wziął tego. E, K D E.
Tak, albo K D E, bo Gnome to chyba mi się wydaje, że... No dobra.
Dobra, i back.
Mhm. Bo właśnie się zastanawiałem, zawsze brałem Gnome. Czym się to różni od K D F-u? Tak szczerze mówiąc, bo nie wiem.
No są jakieś tam pewne <laughs> różnice, ja tyle nie siedzę w Linuxie, żeby mi to dużą różnicę tam jakby robiło, ale po prostu to jest, to, to jest najpopularniejszy taki interfejs, więc nam to będzie wszystko.
Ja zawsze, zawsze brałem Gnome, nie wiem czemu. Bardziej.
No bo też jest GNOME popularny.
No, zawsze mnie...
GNOME i K D E, nie?
No, Bo, in, bo to są oczywiście graficzne interfejsy, jakby ktoś się pytał, bo, bo niektórzy nie wiedzą, bo są też, ja ostatnio instalowałem system operacyjny i kuźwa zamiast, zamiast wybrać środowisko graficzne jakieś, nie jakiś standard, standard wziąłem i okazało się, że środowisko graficzne było tekstowe. <laughs> Musiałem jeszcze raz odinstalować system. I kurde, trochę było zabawy. Dobra, dalej idziemy.
Audio sobie ustawmy.
Audio.
No. I weźmy se PipeWire.
Five.
Dobra. I ustawiło nam, ustawiło nam. E, I co my tu jeszcze mamy? E, dobra. Kernel już mamy ustawione.
Mhm.
E, dobra, to Network Configuration.
Mhm.
E, I czekaj, co my tu mamy już? Copy I S O, no.
Mhm.
Dobra, time zone U T C to się zgadza.
Optymalizator. To też?
Czekaj. Nie, bo to opcjonalne rzeczy. No, możesz sobie install kliknąć.
Mhm. No zobaczymy. Dobra. E, Enter.
I enter.
pięć, cztery, trzy.
Żegnaj.
<laughs> I wybuchł komputer. A tak z ciekawości chcę zobaczyć, ile on zżera pamięci operacyjnej. No, dobra, ojej. Ej, powiem szczerze, że on szybciej się instaluje niż Debian. Debian się kuźwa podczas instalacji się wszystko pyta, a ten to się dopiero od razu się pyta. Szczerze mówiąc, lepiej wygląda. Gdzie ja tutaj mam? Poczekaj, muszę sobie... Będzie na razie... Nie chcę żadnego usuwania trwałego plików. Uuu, zużywanie fajnie procesora zużywa trzydzieści pięć procent. O piętnaście giga, czyli standardowo. Jak ostatnio dwa, dwa systemy ostatnio instalowałem, to zgani żerało pamięci operacyjnej. Kuźwa, aż się sam zdziwiłem. trzydzieści dwa giga zżerało mi pamięci operacyjnej na dwa systemy operacyjne linuxowskie. Bo instalowałem wtedy tego Frota? Frota i Debiana. I kuźwa trzydzieści dwa giga zżerało pamięci operacyjnej.
Linux nie jest taki zły, powiem szczerze. Osobiście jakbym nie grał w grę, to bym zawsze zainstalował Linux.
Nie, Proton sobie bardzo dobrze radzi aktualnie w grach. Te spadki wydajności w porównaniu do Windowsa to są niewielkie, także Valve tu akurat bardzo dobrą rzecz zrobiło, bo na Linuxie teraz można śmigać prawie we wszystko i naprawdę spoko wydajnością.
Yy,
A czasami nawet jest tak, że te gry na Linuxie lepiej działają niż na Windowsie, tak jak Tomb Raidery te nowe, bo one mają, ten remastery mają problemy ze stutterami, które nie występują właśnie na Protonie, bo on omija ten silnik renderowania Windowsowski i na Linuxowskim to po prostu lepiej działa.
yy, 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 dla osób, których nie wiedzą, co to jest Proton, jest to taki jakby konf... Powiedz dokładnie, bo wiem, co to jest, ale jakby powiedzieć, żebyś powiedział yy, tematycznie. Czyli Proton jest takim jakby
Najprościej mówiąc, tłumaczy po prostu to, co te biblioteki Windowsowskie na Linuxowskie.
no właśnie, czyli,
Czy, czy, czy żeby gry działały na Linuxie, bo Linux ma swoje biblioteki.
czyli, czyli praktycznie można instalować Linuxa, który jest za darmo. Na przykład Debian jest za darmo i, i nie trzeba szukać Windowsa, który jest niestety płatny. Ile ostatnio, jak, to, jak ja patrzyłem ostatnio tak szczerze, Windows jedenaście kosztował taki najprostszy koło trzystu czy czterystu złotych. A słyszałeś o tym Windowsie jeden, co będzie Windows dwanaście chcą wprowadzić?
No, ale on jest albo opóźniony, albo plany anulowane w tym momencie.
No, podejrzewam, że bardziej jest plan anulowane. Oni teraz ma, męczą się z, o ile pamiętam, to teraz się męczą z jakimiś subskrypcjami w tym, tym ich środowisku do gier, jak to było, bo zawsze zapomnę. Oni mają, oni chcą bardziej wejść w środowisko, tak samo prawdopodobnie nie wiadomo, co będzie z Xboxami, bo nie wiadomo, czy będzie Xbox.
Znaczy, już, już był ten meeting. Po prostu ekskluzywy z Xboxów będą na Switchu i na PlayStation. A Game Pass będzie tak jak był na Xboxa i kompa.
Hmm. Hmm. O, właśnie ja sobie troszeczkę dalej, bo ja zawsze sobie oglądam na Spotify'u faceta o tym, fajny faceta znalazłem, takiego, może kojarzysz Andrzeja, Andrzej Wątroba, czy jakoś tak, on okiem Devo, okiem Deva.
Nie, ja tylko kojarzę Krzysztof Jarzyna ze Szczecina.
No, no, <laughs> ja też.
No co tutaj?
Eee, no.
No.
I reboot wpisz.
I bo, bo, tak?
Nie no, tak to nie.
Ry, ry, bo, tak?
Nie, tak to nie.
<laughs>
Reboot.
No powiedz po literce, bo mi ci nie chce pisać.
Co?
Powiedz mi. A!
Reboot, no reboot, reboot.
Mam tam. Na górze jest, jakby ktoś nie widział. <laughs> Spostrzegawczy.
Hm.
No i niestety.
O, failed? U? O, i komputer wybuchł.
O! No dobra. Co mu się stało?
Dobra, to no musisz teraz to I S O z Linuxem wyłączyć.
Dobra.
Ale to Automatic Boot jest chyba. Tylko nie wiem, czy to nie włączy ci instalki, ale to zobaczymy.
Nie, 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 nie instalki nie, nie włączę. Okej. Dobra. Dobra. Wchodzi sam Archie. Coś fałsze było, fałsze. Oj. Te Linuxy fałsze.
Fałsz.
Coś było fałszywe. <laughs>
No, instalkę ci włączyła, musisz odpiąć I S O.
No właśnie. Można inaczej zrobić, bez podbijania, bo ja to się zawsze trzeba wejść. Jakby ktoś nie wiedział, bardzo fajny programik. Używam go. Ciekawe, czy F dwanaście zadziała. E, kurde, nie zdążyłem, ale można chyba. No, zawsze tutaj.
No to wyłącz to i odepnij to I S O. To się to chyba jeszcze da się, ja nie wiem jak działa VirtualBox do końca, ale to chyba da się jeszcze tam w ustawienia wejść.
Właśnie. E, nie, nie, nie.
Po prawej, po prawej, po prawej. No tu. Eee, czekaj, gdzie to będzie? W pamięć bodajże, no I S O to wyżej i weź wyrąb to tym X-em, no.
Ciekawe, czy zainstaluję, tak z ciekawości. To czasami, wiesz co? Ostatnio Debiana instalowałem trzy razy. Aż się wkurzyłem, odpaliłem live'a i mi live pomógł.
No, działa, dobra. Możesz Enter kliknąć.
No dobra. Cztery chyba było, tak? Dobra. E, powiem, że mnie wkurzają w Linuxach, że coś chcę zainstalować jakiś program, to prosi cię o to, żebyś mm, uży, użytelnienia. No dobra, powiem, że fajnie wygląda. Bardzo mi się podoba środowisko graficzne.
Bardzo fajny system, bardzo fajne. Polecam, pozdrawiam, hej hej.
No hej, hej, dobra, ja będę się bawił tym systemem, a później sobie zagram. Bo może dzisiaj, nie wiem, nie chcę mi się dzisiaj grać w ogóle, szczerze mówiąc. No dobra, kończę na razie. Mm.